Can you tell me why I have then a 1.6 KD?
I have 1.6 KD. Kolejne podsumowanie streamów. Pamiętajcie, że możecie oglądać mnie o tutaj na Twitchu. Zostawcie łapę w górę i suba i życzę wam miłego oglądania. Jak można grozić Mouse ban?
Reyna gra fulla. Reyna, Reyna, I can give you weapon.
No nie wiem.
Please don't play full, don't play full.
Weapon. Muszę się zmutować znowu.
Sell this, sell this.
Trust me, trust me.
Trust me, dobra, zobaczymy. Dobra, powiedział trust me. Czekamy, ja czekam. Tam smoki kulturalnie i czekam. Patrzę na niego. Mr. Trust Me. Mr. Trust Me nawet w site nie wejdzie.
Nie wchodzi, no bo proszę cię, on bejtuje.
Mr. Trust Me w site nie wejdzie nawet, dobra.
Breach heaven.
Ja myślę, że ta Reyna No.
Trust Me. Mr. Trust Me się wywalił. Nice, Mr. Trust Me. Co on robi, powiedz mi, co on robi?
Reyna?
Nie wytrzymam.
VCT player.
Nie wytrzymam.
Not for me, no.
Nie wytrzymam zaraz. Zabił. Fajnie. I potem, wiesz, to jest typ gracza, który będzie zabijać na lurku, kiedy zostaje 1 versus 4. I potem będzie why we are losing? To z tego, że jestem duelistą i nie wchodzę w site jako pierwszy i po prostu ten. Bo widać, że chłop umie strzelać, nie? To jest ten case. Chłop umie strzelać, tylko że po prostu jest idiotą.
On bo...
One in window.
No kurde, jak ona biega!
Last main.
Cicho, cicho, zamknij mordę!
Toxic Jules.
No klaczuję!
No nie?
Well played.
Uuu, skibidi.
Perfect.
No, dlatego miałeś zamknąć mordę już, rozumiesz? Mam dwa nagrania kota Ryszarda. Trzy w sumie, ale na dwóch słychać
I saw you run at me.
I'm dead.
Mausi. <laughs> I na jednym nagraniu słychać, jak śpiewa piosenkę Sexmasterki. O kuźwa plecy.
O kurde.
Na jednym słychać, jak śpiewa piosenkę Sexmasterki, a na drugim jak kogoś wyzywa i krzyczy na niego.
But of course you have 2 EQ, bro, and you don't know how to play this game. That's why you are in this low elo, bro. You will never get out.
Bro, <laughs>
Play like... No, listen to me. Play like this, you will never rank.
what is your peak rank, bro? Your ego is so big.
Yeah, because this is not my main elo, and you're so dog shit, but you can't
<laughs> This is not your main elo and you have 13 11?
see it. You can't. Bro, I'm entering every round, bro.
<laughs> If this is not
I'm
Terror, please.
your main...
getting every time a kill. All of you are baiting as fuck, bro.
Terror, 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 please.
Shut the fuck up.
Bro, you're Instalock trader, you're lurking and you said it's not your elo and you have 13-11.
I played one time mid.
Bro, it's your elo, it's your elo, it's your elo, bro.
I played one time mid. Yeah, my elo with 1.6 KD.
Can we stop discussing? Try to win the game.
I don't know.
I saw.
Instalocker trader is something different, really. You should play, touch grass or something.
Oh, good, bro. I'm touching a lot.
Spike down.
Yeah.
Bo jego elo to są silvery, o to chodzi.
A, może, Boże, Vampires, przyszły suby!
One enemy remaining.
One more, one more, one more.
Spike down mid.
Dziękuję za 5 gift subów! Przyszły suby od Vampirsa, dziękuję bardzo.
Reyna, Reyna, this is not your elo, probably your elo is like silver and this is
Silver.
No, please.
account or your friend.
Stop, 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 stop.
Can you explain then? Wait, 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 wait. Can you explain why I have then 1.6 KD?
Just play, just play. Try to win, try to win.
You must repeat because this is all.
Tell me. Can you tell me why I have then a 1.6 KD and you
Because you lurking and exit fragging all the time.
Bro, you are so crazy. I have 1.6 KD, bro.
lurking?
You really have to touch the grass. You have to touch the grass, bro.
I'm touching every time grass on her.
<laughs> No, you are not touching if you are flexing your KD on fucking Smurf account, bro.
Because you say I'm silver, bro. You say I'm
Oh my god, you are so funny.
One enemy remaining.
O, nice, dobra.
Oh.
You were barely worth the effort.
O, Riot Gun Buddy drugie. A to twoje.
Reyna, Reyna.
I could use a drop.
what?
You cheat? You have a cheat. I see, I see, I see. I see Reyna.
Ej, czy ten typ cheatuje?
I already told you it's my Smurf, you idiot.
<laughs> No, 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 no. No, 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 no.
Ej, Jules, kupisz mi?
Good, good crosshair placement and one kill and flick.
Masz 6000, jesteś super ekstra.
Yeah, bro, this is a average game. I'm not
G,
You lag.
fucking diamond,
proszę.
Lag.
okay?
O, dziękuję.
Okej, Iso obserwował Reynę i uważa, że cheatuje, że ma jakiegoś triggerbota w
One day you will get better and then you cheat.
Okay, right.
ogóle. O, jeden jest na A.
Like I never left.
Sorry, 1 minute.
No i tyle.
B heaven.
Uciekł sobie. O Jezus! Co? No.
You're so dusty.
On w ziemię strzelał!
Out main.
Gun here.
Side. Duo info main.
Yeah, of course side, like 1 minute ago, brother. Are you dumb?
But you said main. You said main. 1 second ago.
Oh yeah. If I died to main 10 seconds ago, then how could he ever be on B?
Bro, bro, you said this. You said this 1 second ago, literally main.
Yeah, 1 second ago. Okay, brother.
Yes! Never play this game again. Oh, I am Smurf. I have big ego, big dick. I have to show you my big dick. Never play this again, game. I have big dick. I'm not touching grass. That's how you sound right now.
Jules, bo ja wylewu dostanę za chwilę.
Spike planted. One enemy remaining.
E?
Nie wytrzymam po prostu, naprawdę. Chłop ma takie ego, że to jest niesamowite. Gra na Smurf koncie i ma ego po prostu, nie wiem, naprawdę.
No bother. My ult is ready.
Dawaj, robisz to.
To smoke, your all abilities.
I can't use my ult.
Dropping smokes.
Okej.
One enemy remaining.
Prawie.
O, prawie, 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 prawie.
Prawie, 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 prawie. Grali duo, grali duo, grali duo, on go boostował! On boostował tego Techo, co miał dwie lewe ręce, patrzcie! Pokazuje ich, widzicie, bo nas pokazuje jako duo, ich pokazuje jako duo, on go boostował!
No.
Ten Techo miał bardziej lewe ręce ode mnie! <laughs> Nie dziwi mnie to ani trochę, że on boostował tego Techo. No, kto to strzelił? Ty?
Nie, to nie ja.
Flashing, Sova, flashing.
To byłeś ty.
One enemy remaining.
Pas mieć.
55.
To byłeś ty, to byłeś ty, to
Go play it.
Nie.
byłeś ty, to byłeś ty.
To przecież ja ścianę rzucałem.
Tak?
To był Cypher.
<laughs> Mhm.
A nie, czekaj.
<laughs> Nie mamy Cyphera.
To było... Ej, dobra, ta gra jest tak zepsuta, odwróciłem się od tego flesza. Legitnie byłem plecami do tego flesza, dostałem full flesza. No błagam!
Tak? Nice try.
Co? Czemu ten Sowa próbował zdronować tu tam? Boże, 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 Boże! O.
Ale combo do... <laughs>
Switching sides.
Ja płaczę.
I can't.
Not funny.
Jaki streamer, taki widz. Ej, ale słuchajcie, coś w tym jest. No sorry, ale nie powiecie mi, że tak nie ma. Ale mniej więcej to jakich ktoś ma widzów, oczywiście plus minus, robimy sobie taką średnią widza danego streamera, to ta średnia danego streamera, jak się zachowuje, to jest mniej więcej zachowanie tego streamera. Dlaczego mówię średnia? Dlatego, że w każdym community będą idioci, ale jeżeli na przykład wszyscy są idiotami, no to streamer chyba też jest idiotą, więc bardzo mi przykro, ale jesteście idiotami w takim razie. Cześć. A, bo on jest już zrobiony, ej, to ja się trochę martwię w sumie. Aha. Robimy tak zwany burdel w Minecrafcie, jak możecie zobaczyć, nawet warunki będą bardzo podobne jak w prawdziwym, znaczy nie żebym wiedział, jak jest w prawdziwym. Dobra, trochę się zakłopotałem. <laughs> Dobra, czyli mogę zakładać, że oni się tu będą rozmnażać. Won! Won mi stąd! Uciekinierzy! Uciekinierzy z więzienia! Won! Do środka! Halo! Uciekł jeden! Ucieka z burdelu! Ucieka z burdelu! Nie! Nie, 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 nie! Kolego! Kolego, kolego, kolego! Co ty sobie wyobrażasz? Musisz się rozmnażać! Potrzebuję więcej villagerów. Jezus! Nie, jak uciekli po prostu! Jak po prostu uciekli, jakby nigdy nic! Ej, jakby... Przepraszam, czy wziął pan leki może? Bo tutaj troszkę... Jezu... Halo? Chyba chłop nie wziął leków. Kochać w takim... O! Wow, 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 wow.
No tylko się patrzę, Jezus! Jest! Powstał, urodził! Henio urodził! O mój Boże, Henio urodził! Oh my god! Jezu, cud narodzin, widzowie, cud narodzin.